Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Solo. Słuchajcie, w końcu chyba znalazłem miejscówkę. Widzę, że przyszedł się przywitać na odcinek ten cały drzewiec, czy jak on się tam nazywa, chyba drzewce, o ile dobrze pamiętam. Pięknie wszedł w kadr. Słuchajcie, w końcu chyba znalazłem miejscówkę, ale wiecie, co ja zrobiłem? Zrobiłem największą dziwną rzecz w Minecrafcie, której w sumie nigdy nie robiłem. Wygenerowałem, słuchajcie, 500 000 chunków. <laughs> 500 000 chunków, dokładnie. Zajęło mi to dosyć chwilę. Znaczy w sobie tak, załączyłem i poszedłem sobie coś tam z komputera, oddaliłem się, że tak powiem, zacząłem robić coś tam innego. Zajęło to cały proces generowania 500 000 chunków, zajęło mi około 3,5 godziny. Nie wygenerowałem jeszcze całego obrębu mapy, bo no, jest tego sporo. No ale 500 000 chunków to naprawdę jest ogromny obszar mapy. O ile dobrze pamiętam, chyba moja mapa obecnie zajmuje coś około 11 giga, więc <laughs> troszeczkę. Chce ktoś save'a? <laughs> No, także na chwilę obecną tak się ta opcja prezentuje. No, tutaj muszę dogenerować tym automapem, ale powiem wam, że jak wygenerowałem, to troszeczkę trwa. O, widzę, że tutaj też jest jeszcze jedna wioska do sprawdzenia. Mam taką fajną wioskę. Posuwałem sobie stare waypointy. Mam coś takiego jak wioska skalista. Jest w takiej fajnej lokalizacji skalistej, ale... Czyli tam wioska skalista, a ja mam fajną miejscówkę. Bardzo zacną miejscóweczkę w tamtym kierunku i chyba tam, słuchajcie, się będę osiedlać. Dokładnie spot 1, my do tego spotu mamy ile? Esz, kurczę. Dobra, 1000 metrów, okej. Słuchajcie, na samym początku też oczywiście przypominam o łapce w górę. Jednak żebyście tą łapeczkę zostawili, to na pewno pomaga w dotarciu do wszystkich osób, które są zainteresowane Minecraftem, więc fajnie by było, jakbyście tą łapeczkę na samym początku oczywiście zostawili. Możecie zostawić też komentarz, co tam u was, co porabiacie ciekawego, jak wam sobota ogólnie mija, jakie plany macie na weekend, możecie napisać w komentarzu. Ja lubię sobie ostatnio czytać wasze komentarze i w zasadzie wiedzieć, co się u was ciekawego dzieje, więc jak tam wam mija weekend, bądź ferie, bo też co niektórzy, którzy chodzą do szkoły, wiem, że mają ferie, więc dajcie znać. Ja dzisiaj prawdopodobnie, dzisiaj jest sobota, jestem gdzieś w Katowicach, więc jeżeli ktoś tam jest z Katowic i mnie spotka, to może podbić, pogadać. Słuchajcie, jeszcze oczywiście, jeżeli chodzi o taniego Minecrafta, jeżeli ktoś by chciał z was sobie kupić Minecrafta, to zapraszam na G2, linkacz macie w opisie. A jak sobie użyjecie kodziku H87, macie 3% zwrotu od tego zakupu na kolejne zakupki, także bardzo, bardzo spoko opcja.
Aha, właśnie, w ogóle na Peaceful chyba gram, no dokładnie, bo ostatnio generowałem świat. O, celoty. Generowałem świat, a to mi co chwilę coś zabijało. Ostatnio widziałem właśnie, jak koleś tutaj w filmiku, jednym filmiku, pokazywał, że tu są czasami faktycznie skrzynki, ale widzę, że tu nie ma obecnie skrzynki, bo już by była. Ale dobra, nieważne. Idziemy na tam do tej miejscóweczki. Słuchajcie, tam będę sobie pewnie już zacznę. A myślę, że niedługo będę budował dom. Zostaw go! Tego kocura. O, mięcho. O, tu mały gnojku. O, z małego też wyszedł ten. He. Dobra, nice. <clears throat> Słuchajcie, przypominam o streamach. Stream, a w sumie mogę dziki pozabijać, będę miał mięso. Słuchajcie, przypominam o streamach, streamy na YouTubie. No wczoraj w piątek akurat nie było, bo musiałem też ponagrywać troszeczkę, więc tych streamów nie było. Nie było, ale będzie oczywiście w tygodniu. W tygodniu sobie już będzie. Także będziemy się widzieć, słuchajcie, na streamiczku w poniedziałek. Zapraszam na godzinę 20:30 na YouTubika. Także przypominam, gdzie się da. Dzisiaj, słuchajcie, jeszcze około godziny 16 na kanale nowy odcinek nowego sezonu City Skylines, więc też również polecam, żebyście sobie nie przegapili, zobaczyli, bo naprawdę normalnie miód malinka picobello. <laughs> Ale to jak odpalicie tego City Skylines, to będziecie tam widzieć nowy odcineczek. Ale tak jak mówię, około godziny 16-17 na YouTubie. Myślę, że 17 bardziej, bo to w sumie dopiero jest 13 dla was. Więc no. No i taka forma, słuchajcie, z Minecraftów. Już będą odcineczki z green screenem. Ostatnio ktoś mi napisał, że nie, bo green screen to nie, green screen to zło. No ja wiem, że niektórym się podoba, niektórym się nie podoba, ale według mnie, w mojej ocenie, w mojej skromnej ocenie, bo ja mam oczywiście bardzo skromną ocenę, wygląda to ładnie. Estetycznie, o właśnie, estetycznie, tego słówka mi brakowało. Estetycznie, o tutaj dziku. Dobra, a te dziki są chyba smoke creature, nie? Ja. Ej, utylizator. A to w sumie to jest skórę. Dobra, pytanie, czy tu będą jakieś ziemnioczki? Czy raczej bidna wioska? O, jakiś lag jeszcze. Znaczy czasami się jakiś lag pojawi, ale o, ziemnioczki. To jest spowodowane tym, że poruszam się po tych 500 tysiącach czanków, które wygenerowałem. 500 tysięcy czanków, no. <laughs> Ktoś zapyta, ale Husiek, ale po co? No nie wiem.
Chciałem po prostu sprawdzić, czy się da. Da się. I powiem, że 12 giga pamięci RAM, które przypisałem do Minecrafta, dało radę. Dało autentycznie radę. Myślałem, że przy 12 giga przypisanych się wysypie. Więc myślałem, żeby przypisać tak z 20 giga do Minecrafta. Bo w sumie w kompie mam łącznie 32 gigabajty, więc wystarczająco, żeby przypisać więcej. Ale w sumie nie trzeba było. Czym pan handluje? 27 sztuk papiru za jednego emeralda. Nie głupi deal w sumie. No tu widzę, nic więcej nie ma. Dobra. Okej, to już tam mamy 300 metrów. W sumie pasowałoby mi upiec sobie te ziemnioczki, ale to już dobra, to już dojdę na tą swoją miejscówę i tam się rozłożę, jeśli chodzi o pieczenie. No sobie mam tego jeszcze, to aha, ziemnioczki, mięsko, ale mam chleb, więc sobie kłapnę chleba. Dobra. A no już tą środę też odcinek będzie normalnie. W tą ostatnią środę nie było, bo po prostu nie dałem <clears throat> żywnie rady. Więc będzie w tą środę. No i tu słuchajcie też powiem wam, że masz, jedz. Powiem wam też, że też mocno się zastanawiałem, ile streamować Minecrafta na kanale, nie? Nie chcę, żeby ten Minecraft na streamach był codziennie, bo i wam się znudzi, i mi się znudzi, i w ogóle. Więc to nie może być tak, że wiecie, że dwa odcinki w tygodniu są Minecrafta plus jeszcze tam streamy z Minecrafta. Myślę, że jeden stream w poniedziałki powiedzmy z Minecrafta, taki dwugodzinny. Później odcinek, środa i sobota odcinek. A tak to <clears throat> na tygodniu na pewno będziemy sobie coś tam ogrywać jeszcze innego. Aczkolwiek z Minecrafta może myślałem nad jakąś taką serią jeszcze typowo pod streaming. Więc jest to u mnie w planie. Myślę nad czymś takim, żeby to była taka, znaczy, żeby wprowadzić ogólnie serię typowo pod streamy, której nie nagrywam, <clears throat> tylko którą istnie streamuję. Jezu! Co mnie budzisz? Człowiek tutaj się chce wyspać.
Ajajajajaj, nie, nie, nie. LUL! <clears throat> Ten lag mnie tutaj, jeszcze gdzie niegdzie jest jakiś tam lag, czasami się zdarzy, ale to normalne, jak przerzucę wszystkie już, przemielę wszystkie czanki, to będzie easy peasy. A bo on ma mieczyk mały gówniak i to on ma chyba ten, diamondowy mieczyk. Przetypon. 23. Nie, on ma jakiś taki inszy mieczyk. A umrzyj też w końcu. No, co jest? Come on, ileż można, halo? Na jednym odcinku zginę ze 4-5 razy? Bo to już był trzeci. Aha, no jeszcze kolejny przed, a to chyba tatuś. <laughs> No. Ale jak mnie... No nie, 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 panowie, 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 bez takich. Ja nie chcę dzisiaj pobić rekordu śmierci, chyba pobiję. Oh my god, jeden odcinek, a tu w ciągu, nie wiem, paru sekund w zasadzie umirom jak... No co jest, kurde, co ja taki jakiś mało żywotny jestem? Moja sąsiadka to by się wstydziła. Ale Hubercie, jak to tak? Dobra, padaka. I jeszcze tego pasowałoby wybić. Ha, ha. O, yes. Revenge of Zombie. Whip. To idę spać dalej. No i to jest, słuchajcie, fajne, że <clears throat> jak będziemy, nie wiem, coś sadzić, to będzie mi to rosło, słuchajcie. Czy tam się przepalać, to też będzie się przepalać. Co ja mogę sobie włożyć do przepalenia ten. Znowu mnie coś obudzi, to jest dopiero druga w nocy, to mnie coś na pewno obudzi, to mnie jeszcze coś zabije. Jezu, jak tak można? Ja nie, ja muszę sobie, słuchajcie, zbudować jakieś... <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Słuchajcie, 5 śmierci w ciągu niecałych 5 minut. Niecałych. Ale w ogóle jakoś tak strasznie szybko mnie zabijały, nie? Albo jeszcze... A skąd to się tu wzięło? Aha! Dobrze, okej, fajnie wiedzieć, że mam coś takiego nad głową. O, jest wschód słońca, o której wstanę? O 7:00?
<clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 deadów. Rekord. I znaczy ogólnie 6 deadów to jeszcze nie jest tak źle, ale 6 deadów w przeciągu... No... W przeciągu? W ciągu. W przeciągu to wiadomo, można zastanąć na przykład. W ciągu kilku minut. Pierwszy mój dead 20:22, a ostatni 20:25. 6 deadów. Nieźle. Nie pogada. Kurczę, te gady tutaj będą trochę przeszkadzać. Ale w sumie to te slajmy się później jako tako przydadzą. Ale trzeba będzie się chyba, słuchajcie, tego pozbyć, tego ustrojstwa na górze. No, a to nie jest też takie małe. Dobra, tego waypointa sobie zostawię. To jest moja ta. Sprawdzimy sobie jeszcze te. Chociaż no tak, bo jak zbiję te, to wszystkie... O, właśnie. <clears throat> Jak zbiję wszystkie te, to w zasadzie podobno ma to... Znaczy, no to znika ta mgiełka. Mgiełka. Nie wiem, co to jest. Mam tu łopatę, mam łopatę. Okej. Tyle dirtu w całym huśku. Nie widziałeś tego huśku. Dobra, to sobie zbijemy. I tu gdzieś ma być skrzynka. Bo czasami ta skrzynka jest zamknięta. O. Czasami ta skrzynka jest zamknięta tym. O, widzicie? Dobra, dam sobie to. Ha! Sweet. Ale widzę, że to jest drewniana. Ale bardzo fajna. Oh my god. Silver coin, throw to wishing wells? Co to jest w ogóle? To? Spider K. Spider K. O, ale mam te fajne, okej. Pasowałoby mi... Ten. Pasowałoby mi taką dziurę wykopać. I do tej dziury <laughs> wrzucę to, co jest niepotrzebne. Czyli to. Nie wiem, do czego to. Tego dirta też wyrzucę. Mięso takiego nie będę jadł, <clears throat> bo to jest niezdrowe.
Dobra, na razie tyle wystarczy. Nie wiem, do czego to służy. Ten klucz wezmę, no to też sobie wezmę. Bo tamte mi się pokończyły, więc sobie to od razu biorę. Tych nie biorę, to wezmę. Pilfirer Lockpick. No może być lockpick, coś do otwierania. No i w zasadzie Hitting Nether. To są z tego, z takich tych robaczków. Jak one się nazywały? Kurczę, one wyglądały jak skorpiony, coś takiego. No dobra. A ciekawe, czy tą skrzynkę sobie mogę zabrać. Nie? Ja bym ją na przykład tym. Mógłbym sobie tą skrzynkę zabrać. To chyba tak zrobię. <clears throat> Chyba sobie podgwiżdżę tą skrzynkę, to wyrzucę. To też na razie sobie mi się nie przyda. Co ja tam wziąłem? Ta łop, tą siekierę. Okej. No nic, wezmę sobie na drewnianym tym wyjdę. Ten. Dobra. No wiecie, mogę tej skrzynki poniekąd użyć na trzymanie itemsów jakieś, nie? Dobra, skoro... Nie wiem, czy tutaj jeszcze jakieś inne się znajdują skrzynki, czy nie, to możecie mi napisać w komentarzu. Czy jeżeli są jakieś inne grobowce, to czy jakieś skrzynki tu jeszcze są. Kurde, no to istnie trzeba będzie ten. Trzeba się tego pozbyć, bo to one straszne slimy będą tutaj przeszkadzać. Ale miejscóweczkę myślę, że jest taka w porządku. Nie jest też tak łyso, blado, jest w miarę płasko, czyli coś, że nie będę musiał bardzo się męczyć, jeżeli chodzi o budowę mojego domeczku. Ogrodzenie postanowiłem, że słuchajcie, będę robił chyba na sam koniec, bo tak naprawdę nie wiem jeszcze, jak ono będzie wyglądać, gdzie ta moja działeczka będzie się mieścić dokładnie. A, te małe tylko skaczą i mnie nie atakują. A czy większy mnie atakuje i przeszkadza mi, będzie mnie bił, czy on tylko jest taki przyjazny? Dobra, dobra. Nie jest przyjazny. O, jeszcze zaczyna padać.
No ale ewidentnie to trzeba, <clears throat> tego trzeba będzie się pozbyć. Ewentualnie chyba jakbym tam... Kurczę, nie wiem, czy jakbym tam to źródełko zalepił, nawet dirtem, to czy przypadkiem one nie przestaną się, przynajmniej się nie, żeby się nie spełniły, bo to żeby to całość zniwelować, to trochę mi zejdzie, więc trochę narzędzi będę potrzebował. Aczkolwiek w sumie jakbym sobie zrobił tego, Atomic Disassembler, nie? To tam przecież mamy tą fajną funkcję, więc bardzo szybko tego się pozbędę. Ktoś powie, Huśku, nie rozwalaj tego, bo ci się to przyda, ale patrzcie, tu mamy kolejne, więc w razie czego to nie problem. O, patrzcie, tu jest jeszcze statek i to taki srogi. Zaraz pójdziemy go sprawdzić. No nie, no nie, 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 zostaw mnie, nie rusz. Dobra, wiecie co, ja idę może do tego statku jeszcze. Wezmę to, chociaż ten, no, nie, dobrze by było tą skrzynkę tu zostawić. Wiecie co, może na chwilę sobie wezmę Peaceful, żeby one mi tutaj nie przeszkadzały. Aha, no i chciałem sobie jeszcze upiec to. <clears throat> No w sumie fajna skrzyneczka. Nie powiem. Dobra, to pozostawiam. To sobie postawię jeszcze tu. Tu miałem wungiel, nie? Dobra, jest wungiel, to sobie jeszcze, tak jak mówię, przepalę to mięsko, bo mięsko się może przydać. Mamy to. W sumie to powrzucam. Okej. W sumie spoko, no to taka skrzyneczka na potrzebne rzeczy. Nie wiem, do czego to służy. To throw into wishing wells. Wishing wells. Throw, czy to aby rzuć? No czekaj, co? W ogóle mogę coś z tym zrobić? Nie. Napiszcie mi, jeżeli ktoś z was wie, o co w tym B, to dajcie znać. Takie informacje mi się na pewno przydadzą. Nie mogę jedynie sortować w tej skrzynce, ale jest bardzo spoko. Ciekawe, czy jak są inne skrzynki, to czy są większe, czy nie, nie? To jest dosyć ciekawe. Dobra, paszowóz jest. Tak sobie myślę, czy z tego ironu, bo mam ten. Możemy sobie zrobił buty, jakieś laczki. Zrobiłem sobie przynajmniej spodnie, nie? Co prawda nie będę miał cycochronu, no ale... Dobrze, że jej ochron jest. <laughs> Dobra, okej. Dobra, żarełko jest, jeszcze kurczoczka. I parę ziemnioczków. <clears throat> I w tym sumie statku, bo ten widać, że ten statek tutaj jest taki dosyć widać zasumowany cały. I jeszcze nie wiem, co to jest. Widzicie, to jest jakby, nie wiem, czy to jakaś kładka, czy to jakiś pseudoport, miniport.
Nie obraziłbym się, żeby na tym statku, znaczy obawiam się, że na tym statku, skoro on przycumował, mogą być piraci. A jeżeli będą piraci, to będą strzec swojego statku. Ale jeżeli nikt by go nie strzegł, a w szczególności piraci, to fajnie by było, jakby tam znaleźć jakąś, nie wiem, jakąś skrzynię ze skarbem, nie? To by było dobre, to by było dobre. <clears throat> I w środku, nie wiem, a jakieś z pół kilo diamentów. To by było dobre. Ile ten statek jest? Statek 200 metrów. Ale w sumie wiecie co, ja go nie będę burzył, bo ten statek mogę później tam sobie przekształcić jakąś, nie wiem, tymczasową bazę, czy tam, nie wiem, <clears throat> wypadowe coś, czy no nie wiem, no ale w sumie fajnie wygląda, więc to, no. Więc sobie go zostawię tam. Nie będę go rozbierał, czy tam przerabiał na złom. Dobra, wezmę sobie trzy ziemnioczki mi wystarczy i idziemy <clears throat> do tego statku. Tych slime'ów tutaj, a widzicie, i znikła ta, znaczy znika. Dobra, jeszcze obadajmy ten statek. <clears throat> No i słuchajcie, pewnie będziecie się też zastanawiać, jaki dom sobie buduję. Ja wiem, że próbowałem, słuchajcie, już nieraz tam taki domek nie modern, <clears throat> ale ja naprawdę, naprawdę choćbym chciał, to nie czuję się dobrze w innym stylu i nie do końca umiem fajnie budować w innym stylu. Może nie wychodzą mi te domy źle, ale nie jestem do końca z nich zadowolony, więc stwierdziłem, że chyba tutaj też będzie jakiś fajny domek modern. Czyli w sumie w stylu takim, w którym najlepiej się czuję. Postaram się go też trochę zrobić innego niż dotychczas zazwyczaj w seriach, żeby jednak troszeczkę był inny, ale nie odbiegał od mojego ulubionego stylu. No i słuchajcie, też pojawiają się pytania, <clears throat> Husie, czy ten sezon będzie miał w końcu ileś więcej odcinków? Tak będzie miał. Tak będzie miał, zwłaszcza dlatego, że tak jak mówiłem, nie będę aktualizował paczki na jakieś nowsze wersje, nowsze wydania i tak dalej. Ten sezon będzie ciągnięty dalej na tej cały czas, na tej samej paczce, chyba że jakaś tam, nie wiem, aktualizacja krytyczna wyjdzie do jakiegoś modu, to no to wtedy wiadomo, że ten mod zaktualizujemy, ale jeśli nic takiego złego się nie będzie działo, to nie będziemy nic dodawać, nic usuwać, nic zmieniać, także... O. Nie wiem, czy on będzie atakował, czy nie. Miau, miau. Dobra. <clears throat> Także tutaj nie planuję nic takiego, takich zabiegów. A, aha, domek wiedźmy. Ale statek... To tam jest jakaś skrzynka jeszcze.
Aha. Czopka znowu. O, kwarcyk. Kwarcyk, dobra rzecz. Dobra, na razie tutaj sobie nie biorę tego. Okej. Czyli tu mamy tylko zejście na podpokład. Kurde, wiecie co? Mogłem sobie zabrać <clears throat> światło jakieś. Uuu. O! Shit! A! O! I teraz słuchajcie, teraz nie wiem, czy była tam jakaś skrzynka, czy nie było tam jakiejś skrzynki. Ale widzę, że sobie jest jeszcze drugi statek. Bo jeżeli to była jakaś skrzynka, to wyleciała. Sorry. <laughs> O, to było dobre. To było dobre. To było dobre. A. O. Jest i pochodnia. Jedna, bo jedna, ale dobra. Nie mówcie, że Spider Key. Nie, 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 nie. No, czy jest czerwony, nie? Ale wydaje mi się, że to może być. To może być, albo jakieś, nie wiem, skulki. Zobaczę, czy mam jakieś key. Czerwona ten, Ruby. Rarity Epic. Epic? Epic? Epic ten? Ruby Lock. Ruby Key. Aj. Ajajaj. Ruby. A ten? Czekajcie. Jest, damage jest. A, to ten pewnie nie otworzy tego. Shit. Kategoria mob, a to jest kategoria games. Ech. Czyli pewnie tym Spider Keyem nie otworzy tej skrzynki, <laughs> niestety. Ale Ruby Key, no w sumie Gold Key, no aha. Aha, dobra, okej. Breaker Craftable, no. Oh shit. Czyli żeby sobie zrobić Ruby Key, potrzebujemy znaleźć Gold Key. I wtedy byśmy sobie mogli otworzyć tą skrzynkę, ale podejrzewam, że w tej skrzynce może być coś niezłego, bo w końcu skoro jest epicką tą zamknięta, epicka kłódka, epicka skrzynia. Epic.
Tu jest jeszcze szafirowa. Ha. No nic, dobra. Słuchajcie, będę próbował znaleźć tą... W takim razie tą szkielet tutaj jest. No w sumie wiecie co? Napiszcie mi jeszcze, może ktoś z was wie, gdzie w ogóle mogę znaleźć te klucze, nie? <clears throat> Skoro je tak naprawdę gdzieś można znaleźć. Nie? Czy w dungeonach jakieś, czy coś? Myślę, że mi napiszecie, słuchajcie, że gdzie takie coś znaleźć, więc czekam na wasze propozycje. A tymczasem, słuchajcie, dzisiaj żegnam się z wami. Widzimy się w środę w kolejnym odcinku, a w międzyczasie w poniedziałek w odcinku, znaczy w odcinku, na streamie w poniedziałek i w poniedziałek postaram się, słuchajcie, zająć się tą górą, tam skąd te slajmy lecą, tą wyspą latającą. <clears throat> I pewnie, żeby sobie troszeczkę sobie przygotować teren pod zabudowę mojego domeczku, moich włości, moich posiadłości i tak dalej. Także słuchajcie, dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcineczku, tak jak mówię, i w poniedziałek na streamie, o 20:30. Przypominam o łapce w górę, jak wam się oczywiście podoba, to nie zapomnijcie, wspierajcie i tak dalej. Zostawcie też komentarz, napiszcie, co tam u was słychać i tak dalej. Poodpisywałbym sobie też na wasze komentarze, a dla najlepszych komentarzy oczywiście przypięte serduszko, więc zachęcam. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, hej hej.